Kolega Ulaniego wpłacił trzy złote. Zadzwoń do Ulaniego, bo miał wypadek, powtarzam, zadzwoń do Ulaniego, bo miał wypadek, powtarzam, zadzwoń do Ulaniego, bo miał wypadek, powtarzam.
Miał wypadek? Już dzwonię, już dzwonię! Już dzwonię do Ulaniego, już miał wypadek. Kolega Ulaniego wysłał mi donata, powiedział, zadzwoń do Ulaniego, bo Ulani miał wypadek. A ja powiedziałem, dzwonię do niego, żeby co się dzieje. No nie, kolega Ulaniego, ten co byliśmy na fejmie, ten co byliśmy na fejmie z nim. Już do niego dzwonię. Łukasz Szybka. Łukasz Szybka. Szukaj jego numer. Czekaj, zadzwonię z drugiego telefonu. Do niego.
Kurwa, odbieraj. Ulani, co się z tobą dzieje? Kurwa, się martwię o niego teraz. Ja się trzęsę z nerwów. No kurwa, nie odbiera. Coś na pewno stało, że nie odbiera.
Avocados from Mexico.
Reksyk wpłacił trzy złote, dawaj dzisiaj nocne spanie.
Czekaj, daj mi dzwonić po telefonu, bo nie odbiera.
Tam jest. Tam jest.
Dzwoń, Ulani. Halo, Ulani. Wszystko u ciebie jest dobrze, bo ty kolega, co, yy, co byliśmy na fejmie, co robi live'a, yy, wysłał mi donata, że miałeś wypadek. Wszystko jest okej z tobą? Co się stało? Zajebał ci, znaczy się?
Nie drzyj się.
Poczekaj, poczekaj. Miał, miał rację, miał wypadek.
Halo, co się stało? Ale tobie się nic nie stało. No dobrze, ale nie twoja wina. Jutro staniesz w białko, jak coś na tego nie. No dobra, dobra, właśnie tobie nic nie stało. Na razie zdrowia ci tutaj. Dawid, marsz, idź do pokoju.
Mówiłeś, że miał wypadek?
Dobrze.
Halo?
Nic mu się nie stało.
Ulani, wszystko jest okej na pewno, wszystko gra, bo mi kolega wysłał donata, że miałeś wypadek, a już się trzęsę, ja się po prostu kurwa trzęsę, a już się cała ręka trzęsie normalnie z nerwów. Na spokojnie kurwa, jak może być na spokojnie mieć wypadek kurwa, ja się martwię o ciebie.
No ale nie, nie, nie stało się to kurwa, tylko opatrunek na głowie.
Mam zdjęcie samochodu,
Ja pierdolę. Kurwa. Ja pierdolę. Ja się o ciebie tak martwię, kurwa, żeby nic ci się nie stało. Wszystko jest git na pewno? Okej, dobra, no to na Discorda. Kurwa, miał wypadek, Ulani miał rację. Kurwa, się martwię o niego, ja pierdolę, się martwię o niego.
Avocados from Mexico.
Kurwa, martwię się Ulaniego.
Karin wpłacił trzy złote. Pięknie śpiewasz, Dawidku, kocham cię, pozdrowienia dla pana Ryszarda i pieska Miski, którego
Kurwa, mi wylecą, kurwa, się boję Ulaniego. Kurwa. Nie dzwoni, kurwa, bo się martwię o niego, ja pierdolę. I kurwa, łzy poleciały z oka. No, no dzwoń na Discordzie.
Avocados from Mexico.
Na którym Discordzie jesteś?
Meloszkę wpłacił trzy złote.
Okej, już idę.
Dawid, czy to jesteś ty na tym filmiku?
No halo.
No hej, Kamil.
Avocados from Mexico.
Nie przejmuj się, Dawid, no tylko mi się auto rozwalili i tyle.
Ja pierdolę, się ciebie tak martwię.
Adas wpłacił trzy złote.
Ja.
Ja się przez ciebie popłakałem normalnie, bo aż, aż się boję
Dawid, nie placz, wszystko będzie git, przy
Halo, no
o
okazji
siema.
ciebie.
Ja się.
dodasz mnie na
No nie, no
Co się
Discord
Dawid, to jest tylko rzecz
stało, Kamil?
Nikadas.
materialna, na, najważniejsze, żeby mi się nic nie stało. Chociaż tyle, żeby do szpitala nie wzięli, bo tak to bym, no, już miał przejebany dzisiaj.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Co się stało, Kamil?
Ulani miał wypadek, kurwa. Ja pierdolę, masakra.
Ale wszystko okej?
To Ulaniego się pytaj.
Ulani, wszystko okej?
No okej, no.
Kamil, nie płacz, wszystko jest dobrze.
Jedynie jestem wkurwiony o to, że nie, nie nagrywałem tego. Mi się skończyła pamięć w y, kamerce GoPro.
Ja nie mogę.
Nie strasz mnie, kurwa, na drugi raz nie, tu kolega nie straszy, kurwa, że miałeś poważny wypadek
Avocados from Mexico.
Od P trzy Kles wpłacił trzy
samochodowy.
No to nie, no niby poważne, ale nic mi się nie stało.
złote. Ulani umarł w ambulansie, informacje od jego rodziców kilka minut temu.
I to naprawdę, Dawid, bez, bez ściemy.
No Kamil się tutaj popłakał, nie Dawid?
No.
No wiem, ale mi też dzisiaj w sumie było głupio, Dawid, bo chciałem cię przeprosić za wczoraj. I twojego tatę.
No bo przesadziłeś trochę, ale to nic.
Ej, Dawid, Dawidku,
No.
bo tam u ciebie widzę na live'ie to jakiś chłop ma twoje zdjęcie. Zablokuj go.
No racja.
Wi- widzisz go, Kamil?
Widzę go.
Ej, Dawid.
O Mario na kanale.
Dawid, możesz już nie płakać? Proszę, nie płacz już. Bo mi też się, też mi się chce płakać, jak ty płaczesz.
No Kamil, nie płacz.
Nie płacz już, proszę.
Ale ja się kurwa tak o niego boję, że to ja pierdolę, boję się o niego.
No nie musisz płakać, Dawid, nic nie jest.
Dawid.
To tylko auto i tyle.
Dawid, nie płacz, bo mi się chce płakać. Nie płacz, Dawid.
Nie płacz, Kamil.
Nie płacz, bo ja będę płakał.
Dobrze.
Dawid, no przestań, bo ja już płaczę.
Kamil, przestań płakać.
Przestań!
Już nie płaczę.
Kamil, to może w Tengopa pogramy.
Boże, Ulani. A może...
Może Kamil w coś zagramy?
Może w Crab Game'a?
O, piesek! Masz, Kamil, Crab Game'a?
Mam Crab Game'a.
O, to daj w Crab Game'a.
Najpierw to mnie dodaj do znajomych, Kamil.
Siema Dawid.
Hej, piesek!
Ej.
Siema.
Siema, Borson!
O, siemano, siemano.
O Mario.
Siema, Borys.
No.
Siema Mario, Mario.
Aha, co oni piszą?
Siema Mario, no właśnie.
Mario mutację zaraz przejdzie.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Widzę mutację. Dawid.
Dobra, Mario, Mario, nie chcę ci nic tu mówić, ale robisz wypad na kanał numer jeden.
Aha.
Króciutko.
<laughs>
Naprawdę.
Króciutko.
Dzieciaki wiadomo co, nic lepiej nie mają na
Króciutko.
Piesek, ty też,
serwer.
O.
piesek też robi wypad na kanał numer jeden.
Avocados from Mexico.
Króciutko, Kamil, z nimi, nie?
Króciutko, króciutko, Dawid. Ej, Dawid.
Lejourlify wpłacił trzy złote.
Pamiętasz, jak do ciebie wtedy dzwoniłem na telefon?
Dawid, nie martw się, Ulani z
No.
Tym, y, bo ty, z tym widzem, co mu z-, nie, nie wysłałeś klucza, po, ktoś tego, do złego,
tego wyjdzie czad, wysyłajcie serduszka dla
Poczekaj.
złej, do swojej osoby klucz wysłałeś i on potwierdzenie nawet ma, mogę ci wysłać screena.
Ulaniego, żeby wyszedł ze szpitala. Trzy Dawid, mieliśmy pogadać na Discordzie o współpracy, dodam cię na grupę z niebieskim
Co, co, co możesz wysłać?
Screena ci mogę wysłać, że
padem.
Ale powtórz jeszcze raz, bo donate był.
tego. Bo, bo Dawid, y, miałeś klucz wysłać dla kolegi i mu nie wysłałeś. I on wysłał screena takiego, że potwierdzenie.
No to, no to po, no to, no to,
Wyślij tego screena dla Dawidka.
yy, wyślij.
Wysłałem, wysłałem, wysłałem. Zobacz, Kamil.
Wysłałeś, on to wysłał?
Tak, no. Jak coś możesz...
Na, masz do niego kont, masz do niego kontakt?
Yy, możesz mi dać klucz, ja mu przekażę, albo ty, albo tobie dam kontakt, jak chcesz.
No to daj mi.
On ma